Czy słyszeliście kiedyś o takim potworze jak Yeti? Mała Wielka Stopa to nasza propozycja filmowa dla najmłodszych. Głównym bohaterem opowieści jest Adam, który postanawia poszukać swojego zaginionego ojca. Przy okazji odkrywa wielki sekret.
Monolith Films przedstawia Adam.
Otóż jego tata jest potomkiem legendarnego Yeti i od lat mieszka w puszczy.
To zwyczajny chłopak. Ale kiedy trafi na ślad zaginionego ojca, wkroczy na drogę przygody.
Oczywiście Adam też ma w sobie geny tej niezwykłej istoty, a to niesie ze sobą pewne niezwykłe konsekwencje. Chłopak, podobnie jak jego tata, ma pewne supermoce.
Włochate przygody.
Wkrótce będzie musiał ich użyć, aby obronić siebie i ojca przed tropicielami, którzy na zlecenie pewnej firmy futrzarskiej od lat szukają Yeti. Szykuje się wielka przygoda.
Nie.
I będę taki jak ty?
Ma się te geny!
Kudły rosną, że głowa mała. Stopy rwą się na wolność!
Ale są plusy. Gadasz z futrzakami.
Siemanko, panowie!
Uszanowanie, mała stopo. <laughs> Dałem nogę, bo na mnie polowali. I nie odpuszczą tak łatwo.
Stójcie! Musimy ratować tatę, ale żeby to zrobić, musimy sobie podać łapę. Wszyscy gotowi?
Gotowy mam na drugie.
To ja lecę!
Włam, to ty zostaw profesjonaliście. Oj, będzie załamka.
Kim jesteś, synu?
Kim jestem? Jestem zwycięzcą!
Mała, wielka stopa.
Facet na miarę to francuska propozycja walentynkowa dla państwa. Bohaterami są ona i on. Ona gubi telefon, on go znajduje i chce oddać, ale wszystko ma swoją cenę, a tutaj ceną jest randka.
Salut. Votre table est prête.
Ah, super, vamos.
Non, laissez, je vais prendre.
Mężczyzna proponuje randkę, która połączy oddanie telefonu ze wspólną kolacją. Prawniczka rusza na spotkanie z tylko jedną wskazówką ułatwiającą rozpoznanie nieznajomego. Mężczyzna faktycznie bardzo wyraźnie odróżnia się od pozostałych gości restauracji. Jest najprzystojniejszy i najniższy. Wzrost nie przeszkadza mu jednak czerpać z życia pełnymi garściami i być miłośnikiem wielkich wrażeń. Ich pierwsze spotkanie kończy się szalonym skokiem ze spadochronu.
Tu l'aimes ou tu l'aimes pas? Comme toutes les petites filles, j'ai rêvé du prince charmant qui serait grand, qui serait fort, qui me porterait dans ses bras vers son château.
Je peux continuer?
Mais continuer quoi?
À croire à cette histoire.
Ok, Blanche-Neige.
Qu'est-ce que tu viens de dire?
J'ai dit ok, Blanche-Neige.
Je t'interdis de m'appeler comme ça!
Notre histoire est terminée, elle est avec moi maintenant, alors tu passes à autre chose.
Ah, tu me menaces?
Diane a fait son choix et c'est pas toi.
Tu sais quoi, je vais te massacrer, connard.
Vas-y, le nain, saigne-le, ah.
Viens, viens, viens.
Tu sais que t'es un homme extraordinaire, Alexandre. Tu rends le monde plus grand. Une grimace?
Oui, faites-moi une grimace.
D'accord. Oui, je connais la grimace de la chirurgie esthétique.
Ouais.
J'ai rien fait. J'ai rien fait, c'est naturel.
Narzeczony na niby to druga propozycja filmowa na walentynki. To polska komedia romantyczna, w której główna bohaterka Karina po rozstaniu ze swoim partnerem postanawia udawać inny związek, co doprowadza do szeregu różnych komplikacji sercowych i problemów. A więcej zobaczcie.
Ja miałam pierwszeństwo.
Nie jest ci zimno? Za to, co zrobiłem, grożą mi 4 punkty karne. Mam 21. Zaraz zabiorą mi prawo jazdy, a co za tym idzie, stracę pracę.
Na dużym ekranie zobaczymy Julię Kamińską, Piotra Adamczyka, Piotra Stramowskiego i Sonię Bohosiewicz. To aktorzy, którzy przysporzą nam wiele pięknych wrażeń i prawdziwych sercowych perypetii.
A kto to był?
Karina, no! Nie bądź małostkowa!
A niech on pójdzie ze mną na ślub jako mój chłopak.
A to jest Karina.
Hej.
Cześć. Ja muszę ten Szymon.
Co to za prośba?
On się zgodził udawać twojego chłopaka.